My name is Edward, pastoring a church in Damascus, Syria.
Nazywam się Edward i jestem pastorem kościoła w Syrii w Damaszku.
My wife Rana, three children, grown-up children.
Razem z żoną Raną mamy troje dorosłych już dzieci.
They are living abroad.
Mieszkają za granicą.
Uh, one Friday, I just came back uh, from uh, ministry, uh, full of the presence of the Lord and full of the glory of the Lord, feeling that this uh, Friday uh, was uh, started with much bombing and intense shelling.
Pewnego piątku przybyłem na nabożeństwo i byłem przepełniony Bożą obecnością. Jednocześnie wszyscy byliśmy zdenerwowani, ponieważ właśnie w tym dniu rozpoczęły się intensywne zamachy bombowe i ostrzały.
And uh, this is very disturbing to us because we feel with everybody who is getting hurt, and uh, uh, we don't know who is uh, getting hurt, and we see videos of children or, and, and uh, women and people who have not, nothing to do with the war, but they are getting killed and injured and, and hurt and scared and crying, and you know, it's, it's very painful uh, scene to see that.
Chociaż nie wiemy, kto został poszkodowany, czujemy się związani z wszystkimi rannymi. Oglądamy filmy o ludziach, w tym o kobietach i dzieciach, którzy nie mają nic wspólnego z wojną, a jednak są zabijani, ranieni, boją się i płaczą. Taki widok jest bardzo bolesny.
And every time we hear this, the sound of shelling and uh, the sound of bombing, we, we feel for the people.
Za każdym razem, gdy słyszymy wybuch granatu lub bomby, cierpimy razem z tymi ludźmi. Od ponad trzech lat w Syrii szaleje wojna domowa. Islamistyczne ugrupowania rebeliantów od marca dwa tysiące jedenastego roku walczą przeciwko reżimowi Asada, a także między sobą. Poszczególne grupy są wspierane z zagranicy, przez co wojna domowa przekształciła się w tak zwaną wojnę zastępczą i poszerza swój zasięg. Wiele miejsc zostało już zdewastowanych. Edward razem ze swoją żoną Raną już od dziesięciu lat są zaangażowani w służbę pastorską w stolicy Syrii w Damaszku. W obliczu wojny domowej starają się pomagać cierpiącym. Wojna dotyka bowiem głównie ludność. Tysiące osób zginęło, miliony są na uchodźstwie. Szukają schronienia za granicą lub na terenie kraju. Poszkodowanych jest również wielu chrześcijan. Cierpią nie tylko z powodu walk, lecz są także celowo atakowani przez islamistów, którzy kontrolują wiele obszarów.
Before the war broke out, daily life was uh, routine and uh, was uh, normal life.
Przed wojną życie przebiegało normalnie, chodziliśmy do pracy i na nabożeństwa.
It's um, more or less like uh, just ordinary uh, work. Everybody goes to work, comes back to work, and services, trying to uh, expand in our ministry in the church, uh, trying to open new doors, trying to open new grounds for the, for ministry.
Próbowaliśmy poszerzyć naszą służbę, otwierać nowe drzwi, szukać nowych obszarów służby.
Uh, we tried in many ways, and uh, we prepared a medical center.
Sięgaliśmy po różne możliwości.
We started a church in another suburb of Damascus, around Damascus, and we were training people for, uh, for ministry.
Zbudowaliśmy centrum medyczne, założyliśmy nową wspólnotę na przedmieściach Damaszku i wykształciliśmy osoby do służby.
When the uh, war broke out in the country, Fridays were the days where uh, uh, usually Muslims go to Mosque, and they uh, use the mosque as a gathering point to go out for demonstrations.
W każdy piątek muzułmanie udają się do meczetu. Gromadzą się tam również przed demonstracjami.
So Fridays were known at the beginning of the uprising that they are the days that are most uh, dangerous.
Piątek był więc początkiem również tego powstania. Każdy wie, że piątki to tutaj bardzo niebezpieczne dni.
Our life changed uh, in a big sense after the civil war broke out.
Nasze życie wywróciło się do góry nogami, gdy rozpoczęła się wojna.
Life now is not like before. In our case, uh, we uh, always uh, go on to bed almost every day, or wake up, or wake up in the morning on the sounds of explosions.
Teraz jest ono całkiem inne niż wcześniej. Nieważne, czy kładziemy się wieczorem do łóżek, czy wstajemy rano, ciągle słyszymy hałas eksplozji.
I think uh, the, the, the war caused much more suffering that we can imagine.
Uważam, że wojna powoduje dużo więcej cierpienia, niż jesteśmy sobie w stanie wyobrazić.
And uh, I'm pretty sure that even time will come to expose more depth and more, uh, the, the more uh, the, the wide limit of this uh, pain and suffering that went on in our country.
Z biegiem czasu jeszcze więcej rzeczy ujrzy światło dzienne, które powodują ten ogromny ból i cierpienie w naszym kraju.
It's very painful to see families.
Bardzo bolesne jest widzieć skrzywdzone rodziny.
I remember coming back late at night one day and I saw a father and uh, his wife.
Pewnego razu szedłem do domu późno w nocy. Zobaczyłem mężczyznę z żoną.
He is carrying a, a little, about two years old child, and he and his wife holding hands of two, two more children, holding plastic bags, about eleven, twelve midnight, and just going astray, not knowing where to go, no address, nothing, nowhere to sleep, and just uh, going around.
On trzymał ich małe dwuletnie dziecko, ona trzymała na rękach dwoje kolejnych. Oprócz tego mieli ze sobą plastikowe torby. Była północ. Para chodziła bez celu, nie wiedząc, gdzie mogliby położyć się spać. Po prostu tułali się bez celu.
You feel on his face that he is uh, uh, not just broken, but humiliated, feeling that he failed to protect his family, he failed to secure the, fa- the future of the family.
Na twarzy tego mężczyzny widziałem, że nie był jedynie złamany. On był wprost upokorzony, bo uważał, że zawiódł. Nie potrafił ochronić swojej rodziny.
This same guy could have been a very successful man, and uh, maybe he had his own uh, house and his own business, but because of this fighting, he lost everything, and now he is just uh, wandering around the streets, doesn't know where to go.
Nie był w stanie zabezpieczyć ich przyszłości. Może był wcześniej człowiekiem sukcesu. Być może miał dom i firmę, ale przez wojnę stracił wszystko. A teraz błąka się po ulicach.
It's very painful, very deeply painful.
To naprawdę boli. Bardzo boli.
Uh, also, many families uh, suffer from need or from uh, uh, lost loved ones, or uh, uh, from uh, the family it's, itself is not uh, together anymore, each one in a different place.
Wiele rodzin cierpi z powodu biedy i opłakuje stratę swoich bliskich. Rodziny zostały rozdarte. Każdy jest w jakimś innym miejscu.
And uh, this uh, story after story every day, uh, people leave their home, and now they, when they leave home, uh, they wish, they wish each other uh, safety, and they say goodbyes.
Takie historie słyszy się codziennie. Ludzie opuszczają swoje rodzinne miejscowości, a gdy się żegnają, nie mają pewności, czy jeszcze kiedyś się zobaczą.
They are not sure that they will see each other at the end of the day.
Coś takiego nie działo się w Syrii nigdy wcześniej.
This is never happened in Syria. We never imagined that anything like that would happen in Syria.
To było niewyobrażalne, że kiedyś mogłoby dojść do takich sytuacji.
So uh, this is this caused A lot of pressure on, on everybody.
Każdy znajduje się pod ogromną presją.
Uh, more than half of the people of our church have left the country, especially people with little children or uh, people who, uh, young men who have no more future in the country.
Ponad połowa członków naszej wspólnoty opuściła kraj. Szczególnie osoby z małymi dziećmi i młodzi mężczyźni, którzy nie widzieli tutaj dla siebie przyszłości.
Uh, and when they left, uh, they, they really left a big vacuum in, in the church.
Pozostawili po sobie naprawdę ogromną pustkę w kościele.
Humanly speaking, we live in a dangerous situation, uh, but we uh, feel strongly that we are called by God to do His work in the country.
Patrząc z ludzkiej perspektywy, żyjemy w niebezpiecznej sytuacji, ale czujemy wyraźnie, że Bóg powołał nas do służby w tym kraju.
Uh, and we remember always that our roots go back in the country for centuries.
Nasze korzenie jako chrześcijan sięgają setek lat.
And uh, it's uh, time for Christians to stick in the country and do the job of uh, the church now at this particular time, because nobody else can spread the seeds of love and the seeds of forgiveness and the heavenly values in our country.
Jako wierzący powinniśmy pozostać w Syrii i sprawować służbę Kościoła w tym trudnym czasie. Kto inny mógłby rozprzestrzeniać ziarno miłości, przebaczenia i Bożych wartości?
We and many Syrians look to life before the, the war broke out, and we say we wish things go back.
Razem z innymi Syryjczykami wspominamy nasze życie sprzed wojny i marzymy o tym, by znowu było jak dawniej.
But as a church, we always can find, even in the midst of darkness, we can find great opportunities for the church.
Jednak jako Kościół nawet w największej ciemności znajdujemy wiele wspaniałych możliwości.
Uh, in spite of the fact that uh, life now is not as easy as before, but spiritually speaking, we are very encouraged right now, and we feel people are asking and seeking the Lord much more than before.
Chociaż życie nie jest już tak łatwe jak kiedyś, jesteśmy jednak duchowo zachęceni. Widzimy, że więcej ludzi niż kiedykolwiek szuka Boga, a to zachęca nas i całą wspólnotę.
And this is really encouraging for us as a church. Last Sunday, we had uh, baptism, and uh, we had many people wanted to be baptized, but because we do not have enough time to give them the course that goes along with baptism usually, we decided to baptize uh, twelve uh, people, and uh, the twelve are uh, college-age people.
Ostatniej niedzieli odbywał się chrzest. Wiele osób chciało dać się ochrzcić, ale nie mieliśmy wystarczająco dużo czasu, by poprowadzić dla nich kursy przygotowujące do chrztu. Zdecydowaliśmy się więc na chrzest dwunastu osób. To młodzi dorośli.
Uh, one of them comes from a non-Christian background, and uh, usually we don't baptize them, uh, those people, uh, publicly because uh, the of the sensitivity of the situation.
Jeden z nich pochodzi z rodziny niechrześcijańskiej. Zazwyczaj nie chrzcimy takich osób publicznie, ponieważ nie jest to akceptowane przez społeczeństwo.
But this guy said, uh, everybody knows that I'm a Christian, and even my family knows that I'm Christian, and nobody said anything.
Jednak chłopak powiedział: każdy wie, że jestem chrześcijaninem, nawet moja rodzina o tym wie i nikt nic nie mówi.
So please let me get baptized.
Więc proszę, udzielcie mi chrztu.
We decided uh, to wait and see. And the morning of Sunday, last Sunday when he was supposed to be baptized, he decided to write on his Facebook page uh, a kind of declaration, announcement.
Zdecydowaliśmy się odczekać, a w niedzielny poranek, gdy miał zostać ochrzczony, chłopak opublikował komunikat na swoim facebookowym profilu. Można wyraźnie zobaczyć, jak Bóg działa w tym młodym człowieku.
And uh, you can see the work of the Lord in a young man like this. Uh, he said, to all who know me, uh, I want to announce something.
Napisał: do wszystkich, którzy mnie znają, dziś zostanę ochrzczony.
Today will be my baptism.
Pochodzę z rodziny niechrześcijańskiej.
I belong to non-Christian family. I love my family and I love my friends, but I want everybody to know that I am a Christian, And my Lord and Savior is Jesus Christ.
Kocham moją rodzinę i moich przyjaciół, ale każdy powinien wiedzieć, że jestem chrześcijaninem A Jezus Chrystus jest moim Panem i Zbawicielem.
And the reason being that only in Jesus Christ I found the God who appeared to me three years ago and stopped me from trying to commit suicide twice.
Teraz w Jezusie Chrystusie odnalazłem Boga, który objawił mi się przed trzema laty i dwa razy uchronił mnie przed samobójstwem.
He is my Lord and He is my Savior.
On jest moim Panem i Zbawicielem.
He is the one who gave me a sense of respect to myself.
Dał mi na nowo poczucie swojej wartości.
He is the one who loved me unconditionally, and not because I did something to deserve his love.
On jest tym, który kocha mnie bezwarunkowo.
He is the one in my suffering and in my distress, he wipes my tears.
I nie dlatego, że zrobiłem coś, by zasłużyć na Jego miłość.
He is the one that through the cross and resurrection, he gave me to have a son-father relationship with God.
On jest ze mną w moim cierpieniu i rozpaczy. On ociera z oczu moje łzy. Przez swoją śmierć na krzyżu i zmartwychwstanie dał mi taką relację z Bogiem, jak między Ojcem i Synem.
He is my Lord and my Savior. I want everybody to know, I expect you to hate me, and I expect many people to isolate me and, and not to talk to me anymore, or to hurt me, or to spit in my face, or even people to kill me.
On jest moim Panem i Zbawicielem. Każdy powinien to wiedzieć. Liczę się z tym, że wielu będzie mnie nienawidzić i unikać, nie rozmawiać ze mną, ranić mnie, pluć mi w twarz, a nawet chcieć mnie zabić.
I want to let you know all that I love you. And even if you kill me, I still love you, because my Christ taught me this lesson.
Powinniście to wiedzieć. Kocham was wszystkich. Nawet jeśli mnie zabijecie, kocham was.
My Christ taught me to love uh, everybody.
Bo tego nauczył mnie Jezus.
Finally, I want to say that I am a Christian and I belong to the Lord Jesus Christ, the only living God.
Kochać wszystkich. Jestem chrześcijaninem i należę do Pana Jezusa Chrystusa, jedynego żywego Boga.
This example of this young man just, uh, shows how the Lord is working.
Ten młody mężczyzna pokazuje, jak Pan dzisiaj działa.
This is a great miracle to see a young man uh, willing and ready to face any threats with the spirit of love and with the spirit of forgiveness, uh, to everybody.
To ogromny cud móc widzieć jego gotowość do zniesienia wszystkich zagrożeń w duchu miłości i przebaczenia.
And, uh, incidents like these are great encouragement to us.
Takie rzeczy są dla nas dużym zachęceniem.
I have many stories like this that, that are really encouraging us as a church, uh, at this difficult time.
Słyszy się wiele podobnych historii, które wzmacniają nas jako Kościół w tym trudnym czasie.
After the war broke out, uh, we found out that, uh, the Lord was preparing us for this, uh, special situation.
Gdy wybuchła wojna, stwierdziliśmy, że Bóg przygotował nas na te wyjątkowe okoliczności.
Uh, the medical center that we started before the war in two thousand six now became very beneficial and very important in the suburb, serving over fifteen hundred people every month.
Centrum medyczne, które otworzyliśmy przed wojną w roku dwa tysiące szóstym, jest teraz bardzo ważne, ponieważ pomaga co miesiąc ponad tysiąc pięćset osobom na przedmieściach.
And, uh, also the church we started in, uh, the suburb, it's a center of great ministry now, especially with people who are displaced.
Również wspólnota, założona na tamtym obszarze, jest obecnie miejscem ogromnego błogosławieństwa, szczególnie dla uchodźców.
And people we were training, uh, we now are, uh, using, and we see the Lord is Really using them in many different capacities.
Wyszkoleni przez nas ludzie mogą również pomagać w wielu dziedzinach.
So uh, we thank God for everything. I think this is very encouraging to us to see, uh, to understand now how the Lord has been preparing us for this day.
Dziękujemy Bogu za to wszystko. Widzieć i zrozumieć, jak Bóg przygotował nas na te czasy, to dla nas wielkie zachęcenie.
Yes, the church is helping many people in need, and uh, especially the people who are uh, displaced internally.
Kościół pomaga w potrzebie wielu osobom, zwłaszcza uchodźcom wewnętrznym.
And uh, in many opportunities through those helps, people felt the love of Christ through the church.
W wielu takich sytuacjach ukazuje się, że ludzie odczuwają przez taką pomoc Bożą miłość.
I think this support we get in, uh, from uh, wonderful people like Open Doors uh, is really enabling the church to have a whole ministry, bring those needs in the uh, loving hands of Christ.
Wierzę, że wsparcie, które otrzymujemy od tak cudownych ludzi z Open Doors, umożliwi Kościołowi podtrzymywanie tej służby, by pomagać potrzebującym i jednocześnie powierzać ich potrzeby w kochające ręce Jezusa.
And I think this is opening uh, doors.
Myślę, że to otwiera drzwi.
And um, I believe the results, we don't see them right away now.
Wierzę, że pewnego dnia zobaczymy efekty, nawet jeśli nie dostrzegamy ich od razu.
See much results, but I mean, the full results are coming up through the years, because those people are really deeply appreciating what the church is doing.
To długotrwałe działanie będzie widoczne przez lata, ponieważ ludzie naprawdę doceniają to, co zrobił dla nich Kościół.
So this is the paradox. I mean, we know it's painful, and we are, we are crying with the people, and we are suffering along with everybody because we all under the same situation.
Z jednej strony wiemy, jak to wszystko jest bolesne, płaczemy razem z ludźmi i cierpimy z nimi. Siedzimy wszyscy w jednej łodzi, ale jednocześnie widzimy działanie Boga.
But at the same time, we feel the work of the Lord and the power of the Lord helping us and helping people to bring the Lord to be a reality in the sight of, of many more people at this time.
Jego moc pomaga nam kierować wzrok ludzi na Niego jako na Pana.
I always think of those uh, jihadists who come from all over the world to kill and to spread hatred and darkness in the country.
Ciągle myślę o dżihadystach przybywających z całego świata, by propagować w naszym kraju nienawiść i ciemność.
And they are willing to die for that.
Są gotowi nawet za to umrzeć.
Extremist jihadists are not accepted by most Syrians, and I can say maybe all Syrians.
Większość Syryjczyków, być może nawet wszyscy, nie akceptują takich ekstremalnych dżihadystów.
Jihadists are not part of our culture.
Oni nie są częścią naszej kultury.
We never had people like this in, in our country.
Wcześniej nie było u nas takich ludzi.
But particularly with Christians. I mean, jihadists kill other Muslims, not just Christians, because they want everybody to be like them.
Odnosząc się do chrześcijan, dżihadyści nie zabijają tylko chrześcijan, ale również innych muzułmanów, ponieważ wszystko ma być tak, jak oni chcą.
Otherwise, they are infidel and they deserve that.
Jeśli ktoś się z tym nie zgadza, jest traktowany jako niewierny i należy go zabić.
So they are uh, rejected in our country. But one story that touched my heart and really brought tears to my eyes, uh, a family from the well-known town of Ma'lula.
Dlatego odrzuca się w naszym kraju dżihadystów. Pewna historia doprowadziła mnie wprawdzie do łez. Rodzina z Ma'lula.
It's a very well-known uh, ancient Christian village.
Ma'lula to znane bardzo stare chrześcijańskie miasto.
Uh, a family that um, uh, lost the father uh, just before the war broke out.
Rodzina straciła krótko przed wojną swojego ojca. Matka żyła ze swoimi dziećmi nadal w Ma'lula.
And then the mother with her children are living In Ma'lula. When those uh, people who are affiliated with Al-Qaeda came into Ma'lula, uh, she left with her daughters and the little child.
Gdy członkowie Al-Kaidy przybyli tam, kobieta opuściła miasto razem ze swoimi córkami i malutkim dzieckiem.
They left the Ma'lula. But her son, he was twenty-three years old, he decided to stay with other young men to defend their homes and their, their property.
Jednak jej dwudziestotrzyletni starszy syn zdecydował się pozostać razem z innymi młodymi mężczyznami.
They wanted to stay there.
Chcieli bronić swoich domów i majątków.
So he stayed uh, with an older man in their house.
Pozostał więc w ich domu z innym nieco starszym mieszkańcem miasta.
And this is what the mother said after she uh, already lost her husband.
Matka, która właśnie straciła męża, opowiedziała, że dżihadyści nakłaniali jej syna do porzucenia Jezusa i zostania muzułmaninem.
Uh, she said uh, that those jihadists asked him to deny Christ and become a Muslim. And they looked into the eyes of this uh, older man, and they both decided to uh, reject this, and they were willing to die for Christ.
Syn i starszy mężczyzna spojrzeli na siebie i odrzucili tę propozycję. Byli gotowi umrzeć dla Jezusa.
And uh, this mother who lost her husband also lost her son.
W ten sposób matka straciła również syna, który został zabity na miejscu.
They killed him on the spot right away. And she felt so victorious and proud of her son.
Kobieta czuła się zwycięsko i była z niego dumna.
She was crying, but at the same time, there is a tone of victory in her voice.
Płakała, ale w tej samej chwili słychać było triumfalny dźwięk jej głosu.
She is so proud that her son never denied Christ and he was willing to give his life for his faith.
Była dumna, że jej syn nigdy nie zdradził Jezusa i był gotowy umrzeć z powodu swej wiary.
That really touched my heart and encouraged me.
Ta historia głęboko mnie poruszyła
And I looked around and said, praise God that we still have people of, of this uh, quality in our country, that they are really holding on to their faith and to their Lord.
i powiedziałem, chwała Bogu, że nadal mamy takie osoby w naszym kraju, które prawdziwie trwają w swojej wierze i w Bogu.
And uh, this is a sign of hope to me and to the church.
To oznaka nadziei dla mnie i mojego Kościoła.
I am concerned, like most people in Syria, that those jihadists would have the uh, chance to get uh, and uh, to hold power.
Jak większość Syryjczyków, oczywiście również ja jestem zaniepokojony, że dżihadyści mogliby w jakiś sposób dojść do władzy.
Although I think uh, this is uh, not very likely.
Chociaż ciężko mi w to uwierzyć.
Um, but nobody can predict the future of the country.
Jednak nikt nie może przepowiedzieć przyszłości tego kraju.
I don't think anybody can predict the future of the country, especially from our point of view.
Zwłaszcza z naszej perspektywy nie wiemy, co dzieje się za kulisami.
We don't know all the secrets behind the, what's going on and all the real facts behind what's going on. But thank God we have the promise of the Lord.
Nie znamy wszystkich faktów, jednak dzięki Bogu mamy obietnicę naszego Pana.
We know that all things work together for good for those who love God, those who are called according to his purposes.
Wiemy, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra.
We trust this promise.
Z tymi, którzy są powołani według Jego woli.
And no matter what the future holds, we trust and know that this promise is true.
Ufamy tej obietnicy bez względu na to, co przyniesie przyszłość.
We trust completely in the absolute sovereignty of the Lord.
Wiemy, że ta obietnica jest prawdą.
He He has the final word.
Ufamy w całkowitą władzę Boga.
And we trust completely in the absolute goodness and love of the Lord.
On ma ostatnie słowo.
And we know that we are His own, we are His children, and we know He is our Father.
Ufamy w Jego miłość i dobro. Wiemy, jesteśmy Jego własnością. Jesteśmy Jego dziećmi, a On jest naszym Ojcem.
So we trust Him, and we know whatever the outcome will be, His name will be glorified and known across the country, whatever the outcome will be.
Dlatego ufamy Jemu i wiemy, że cokolwiek się stanie, Jego imię będzie pewnego dnia uwielbione w całym kraju.
And the safety of His church and the future is in, uh, of His church is never in the hands of any politicians or any jihadist.
Bezpieczeństwo i przyszłość Kościoła nie leżą w rękach polityków lub dżihadystów, lecz w rękach Boga.
It is in His hand. He said, my church, I build my church, and the gates of hell cannot overcome this church.
Jezus powiedział: zbuduję mój Kościół, a bramy piekielnego nie przemogą.
And we are His church.
My jesteśmy Jego ludem i to daje nam zupełny pokój, pewność i zaufanie, że przyszłość należy do naszego Pana Jezusa i Jego władzy.
And that, that's what gives us the full peace and the full stability and trust that the future is to our Lord and to His glory. Concerning loving uh, our enemies and forgiveness, uh, uh, this is a major issue that we are uh, encouraging ourselves and our people and our community to, to get.
Wybaczenie naszym wrogom i życie w przebaczeniu to bardzo ważne elementy. Zachęcamy do tego siebie i naszą wspólnotę.
It's very important because uh, everything is encouraging them to be more uh, hating and uh, to revenge and things like that.
To jest teraz bardzo istotne, ponieważ nienawiść i chęć zemsty są powszechne.
And we feel behind all this is the power of evil.
Czujemy, że za tymi wszystkimi rzeczami ukrywa się moc zła.
We look at it, at the, at the whole crisis as a spiritual battle.
Cały ten kryzys postrzegamy jako walkę duchową.
We truly look at it as a spiritual battle. We see that uh, the evil one, he is a killer, and he is he wants to kill people.
Widzimy, że szatan jest mordercą. Chce zabijać i cieszy się widząc,
He enjoys seeing people being killed.
jak ludzie umierają.
He is a liar and the teller of lies.
Jest kłamcą i wykorzystuje różne moce i narzędzia do swoich celów.
And we know that he is using this power and that power, this agent and the other agent. But as a church, we see that the evil one is the moving power behind all those people and all those agents.
Jako Kościół dostrzegamy, że to właśnie szatan jest motorem napędzającym to wszystko.
This is why we are fighting in this battle.
Z tego powodu walczymy w duchowej wojnie i muszę Państwu coś powiedzieć.
And you know what? You can be part of this battle. In praying on your knees against those powers of darkness and against the bloodshed and the evil that is spreading in our country.
Wy również możecie brać udział w tej walce. Módlcie się przeciwko tym mocom ciemności, o zakończenie rozlewu krwi oraz przeciw wszelkiemu złu, które rozprzestrzenia się w naszym kraju.
Everybody has the heart for prayer. He is part of the battle. And I think this is a major role in what is being decided in the history of this battle.
Każdy, kto oddaje swoje serce w modlitwie, jest częścią tej duchowej walki.
So we look at it this way, and we It in prayer and in defending the values of love and forgiveness.
Wierzę, że to bardzo ważna rola.
And yes, the Lord has given us the grace to love all people, no matter what are their political agenda or what are, what are their political inclinations.
Miejcie wpływ na to, co się dzieje w tej wojnie. Modlimy się i przez to bronimy wartości miłości oraz przebaczenia. Bóg obdarzył nas łaską, by kochać wszystkich ludzi bez względu na to, jakie są ich polityczne cele.
This is up to them. But we know that our duty and our main task now is to love everybody, because if we don't love them, we are not interested to help them.
Wiemy, że naszym obowiązkiem i głównym zadaniem jest teraz kochać każdego, ponieważ jeśli nie będziemy tego robić, nie będziemy również chcieli pomagać innym.
And if we are not interested to help them, we are not interested to give them the gospel of Jesus Christ.
A jeśli nie będziemy chcieli pomagać, nie będziemy również chcieli głosić Ewangelii. Dlatego miłość ma tak duże znaczenie, by Kościół mógł mieć wpływ na swój kraj.
So love is a major issue for the church function in, in the country. And we never lose hope.
Nigdy nie tracimy nadziei.
We know that on the road to Damascus,
Wiemy, że kiedyś Jezus Chrystus na drodze do Damaszku uczynił apostołem świętego Pawła, który był wówczas terrorystą o imieniu Saul.
the Lord Jesus Christ changed a terrorist called Saul into Paul. And we still have this faith because Jesus is the same. He is still the sovereign Lord who can change the hardest hearts and convert the vilest sinners and make them saints and loving saints.
My nadal w to wierzymy, ponieważ wiemy, że Bóg się nie zmienia. On jedynie ma taką moc, by skruszyć najtwardsze serca i przemienić największych grzeszników w świętych.
So we don't lose hope. We want to help and encourage our people to keep on loving and bringing the love of Christ to everybody, trusting that the Lord will answer this desire and will answer this prayer and make a difference in the church and in our country.
Dlatego nie tracimy nadziei. Pomagamy i zachęcamy do tego naszych braci i siostry, by przekazywali innym miłość Jezusa. Wierzymy, że Pan odpowie na tę potrzebę i modlitwę w naszym Kościele i naszym kraju. Jezus Chrystus powiedział: będziecie słyszeć o wojnach i o pogłoskach wojennych. Uważajcie, nie trwóżcie się tym. To musi się stać, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi i królestwo przeciw królestwu. Lecz to wszystko jest dopiero początkiem boleści. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony.